Dzień dobry, tu ja mówię. W nawiązaniu do wczorajszego odcinka arbitralnie, to ja sobie zawsze takie trudne słowa ponad własne możliwości intelektualne wymyślam. Arbitralnie rozstrzygam, że niestety konkurs na geniusza jest, no właśnie, rozstrzygam, że jest nierozstrzygnięty. Były co prawda dwa albo trzy hasła, ale nie jestem w stanie ich powtórzyć, bo mi zamkną kanał. Znalazłem sobie za to kawałek cienia tutaj. Taka perspektywa roślinno-samochodowa. Od razu widać, że jestem bogaty i w rośliny, i w samochody. A my, proszę Państwa, dzisiaj będziemy rozmawiać o bogactwie kłamstwa, o bogactwie fałszu i o tym, czy za taki fałsz wcześniej czy później przychodzi jakaś nagroda albo kara. A bardziej oczywiście chodzi o karę. Teza jest taka, nie było bardziej kłamliwej kampanii wyborczej, proszę Państwa, niż ta, która w tej chwili przebiega. Ale zanim do tego przejdę, to może tak trochę od tyłu w kwestii kary i nagrody. Otóż w czasach pomoru, w czasach parszywych, które ja wspominam jak najgorzej i o które mam pretensje i to znaczne do poprzedniej ekipy rządzącej wyrażane tysiąckrotnie, była taka postać, która budziła niesmak, to najłagodniej powiedziane, ale powszechne oburzenie, złość, a czasami, co tu dużo mówić, nienawiść. I ta postać nazywała się Adam Niedzielski, właściwie już trzeba mówić Adam N. I wówczas byłem jednym z pierwszych ludzi, którzy mówili, że tacy jak on wcześniej czy później płacą za to, co urządzili, uczynili innym ludziom. I tak się stało. Co prawda w modelu, proszę Państwa, a la Capone, czyli Niedzielskiemu postawiono zarzuty za podatki, a ściślej za ujawnianie danych osobowych, czy przekroczenie artykułu 231 kodeksu karnego, to jest ulubiony artykuł w tej chwili polityków, czyli przekroczenie kompetencji albo niedopełnienie obowiązków. No to się inaczej nazywa w prawie, ale wiecie Państwo, o co chodzi. Chodzi o taki stan, w którym polityk albo robi coś, czego nie powinien robić, albo nie robi czegoś, co zrobić powinien. No i Niedzielskiemu postawiono zarzuty w związku z ujawnieniem jednego danych osobowych jednego z poznańskich lekarzy. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie tę sprawę. O niej było głośno, po niej on stracił stanowisko ministra i też, proszę Państwa, stracił miejsce na liście wyborczej. Stał się nikim. W tej chwili jest politycznym nikim, chociaż karierę Budował prawie przez 30 lat. No i przyszła kryska na matyska. Ktoś powie, że no co to za kara, pewnie się rozmyje. Teraz czytałem, że dostanie w zawiasach. No proszę Państwa, jest to jego pierwszy kontakt z prawem karnym, więc z definicji dostanie w zawiasach, bo tak ten artykuł, z tego co pamiętam, w ogóle jest zagrożony karą 3 lat do 3 lat pozbawienia wolności. Więc jest w tej najniższej kategorii karnej. No to z definicji przy pierwszym kontakcie z prawem dostanie coś w zawiasach albo na może umorzenie warunkowe. No nieistotne, ale tak czy inaczej są tacy ludzie, do których kara przychodzi, są tacy, do których kara nie przychodzi. Jednym z nich jest Owsiak, który składa zawsze na cztery łapy. Ale w kontekście, proszę Państwa, tego, o czym dzisiaj chcę mówić, czyli kłamliwej kampanii, tu jest paru kandydatów, którzy w moim przekonaniu skończą jak Niedzielski, między innymi jest nim Tusk i jest nim Bodnar. A na czym polega fałsz tej kampanii? Proszę Państwa, jeśli przyjmiemy tylko dwa argumenty, a jest ich znacznie więcej, czyli odwracania kota ogonem, a wręcz robienia wirówki z kota, z kociego ogona, w odniesieniu do ruskich agentów, ruskich wpływów, polityki resetu i całej tej bzdurnej opowieści o tym, jak to PiS jest ruskimi agentami, a do tego dołożymy Tuska w roli obrońcy polskich granic na Białorusi i teraz do Tuska dołączyła, uważajcie, proszę Państwa, usiądźcie jak stoicie, niejaka Agnieszka Holland, która mówi, że nie ma nic przeciwko budowie tarczy na skrzydle wschodnim. Jak wiecie, proszę Państwa, ta tarcza ma się składać z bagien i mokradeł i z jakichś tam bunkrów. Ja nie kpię z tego, ja nie jestem Tuskiem, nie jestem silnym razem, to te obwarowania, no na wojskowości też się nie znam za bardzo, no ale to akurat można zrobić dość tanim kosztem i zawsze to będzie jakaś zapora, więc cokolwiek tam będzie, to niech służy. No ja przypominam, że ten sam Tusk tak śmiał się z płotu, wczoraj o tym mówiłem, i podłączania prądu do tego płotu. To tacy ludzie jak Agnieszka Holland, czy Maja Ostaszewska, czy Stuhr biegali wzdłuż tej granicy. No, Szczerba, Joński, Sterczewski, Ochojska i roznosili, nie wiem w końcu, czy tam pizzę, czy sandały i inne skarpety, czy karmę do kota, bo przecież legenda o kocie, który przeszedł kilka tysięcy kilometrów, też tam krążyła. Fundacje przyklejone do tego wszystkiego, TVN-y, gazety wyborcze i niesamowite lżenie strażników granicznych i wojska, którzy pilnowali tam porządku. Proszę Państwa, no kto ma odrobinę przyzwoitości, rozumu i pamięci, to doskonale wie, co ta ekipa robiła ze Strażą Graniczną, jakie wypowiedzi były ze strony Kurdej Szatan, Frasyniuka, paru jeszcze innych celebrytów, którzy zbierali lajki i nagle i jak zwykle dostrzegali reżim. Co robiono z rzeczniczką Straży Granicznej, która została znieważona na 1000 sposobów i żadne postępowanie nie zakończyło się wyrokiem skazującym. No i nagle widzimy Tuska w kurtce Moro, który strzeże granic na Białorusi. Wysoki, proszę właśnie, Wysoki Sądzie. Bo to się nadaje od razu do Wysokiego Sądu, tylko jeszcze by trzeba było najpierw sądy stworzyć wysokie, bo w tej chwili sądy mamy bardzo niskie, szorują po dnie. No zatem, szanowni państwo, a nie Wysoki Sądzie, to jest obrazek tak obrzydliwy, tak odrażający, że mnie jako żywo przypomina te czasy, kiedy na widok Niedzielskiego i Andrusiewicza dostawałem niemalże spazmów, bo nie byłem w stanie ani na nich patrzeć, już nie wspominając o tym, aby wysłuchać. A niestety musiałem, między innymi po to, żeby Państwu przekazać, co tam po raz kolejny nam szykują wspaniałego. To jak połączymy te dwie kwestie i zobaczymy, jaki obrót napięcie zrobili ci wszyscy celebryci, te wszystkie TVN-y, te wszystkie gazety wyborcze, no to tym tylko da się wytłumaczyć, to znaczy potwierdzić tą tezę, którą postawiłem na początku, że mamy do czynienia z najbardziej obrzydliwą, najbardziej zakłamaną kampanią w ostatnim czasie. No a jeszcze trzeba pamiętać, że najwięksi złodzieje krzyczą łapaj złodzieja. Ja będę powtarzał też to często. Część z Państwa ma do mnie pretensje, że ja no znowu trudne słowo, relatywizuję te wydarzenia związane z Funduszem Sprawiedliwości. Proszę Państwa, niczego nie relatywizuję. Wyraźnie podkreślałem, że to jest niestety patologia, która się ciągnie do 1989 roku. Ale robienie z tego afery stulecia i przede wszystkim dawanie wiary największym złodziejom, jakie funkcjonowały w polskiej polityce, czyli tym politykom skupionym wokół Platformy Obywatelskiej, gdzie połowa z nich siedzi albo druga powinna siedzieć, czy ma zarzuty i powinna już dawno siedzieć. Ziobro ostatnio taką skróconą listę przedstawił. No to jest naprawdę no po raz kolejny postawienie spraw na głowie. Prosta rzecz, jeśli doszło do jakichś naruszeń, bo odpowiedzialni powinni stanąć przed sądem, usłyszeć odpowiednie wyroki. Oczywiście ja tu naiwnością się popiszę, zwłaszcza jako praktyk sądowych w uczciwym procesie, a nie w takim rozmuchanym badziewiu, jak to ma miejsce w tej chwili. I należałoby sięgnąć też w przeszłość i rozliczyć w taki sam przepraszam, sposób wszystkie inne ekipy, a poprzednie ekipy i w tym zakresie, czyli rozdawania swoim, to przecież Janda i inni dostawali miliony. Nie szpitala, bo wczoraj jak słyszałem dwa główne zarzuty, że szpital dostał 18 milionów za kolano Kaczyńskiego, a Ochotnicza Straż Pożarna w ramach kampanii wyborczej Solidarnej Polski dostała wóz strażacki, no to proszę Państwa, no mnie się śmiać chce, no bo jaka to jest afera w porównaniu z tymi wszystkimi, które my widzieliśmy przez lata, ale mówię, nieważne, polityków należałoby odzwyczaić od tego rodzaju praktyk, ja nie mam nic przeciwko temu, ale jeszcze raz apeluję do Państwa, nie dajcie się Państwa wciągnąć w takie bagienko, nie dajcie się wciągnąć w te absurdy, nie dajcie się wodzić za odwracanym kocim ogonem, bo to jest oczywiście jedna wielka propaganda, jedna wielka obłuda, jedna wielka obrzydliwość. Tusk w roli strażnika białoruskich granic, Tusk, który z ruskimi trzymał sztamę przez tyle lat i budował jakąś naiwną, a tak naprawdę politykę podniemiecką, na niemiecką modłę z ruskimi, i Tusk, który był w partii aferałów z KLD i później PO, gdzie no spójrzcie naprawdę na listę tych nazwisk, które mają zarzuty, jakie to były zarzuty. No, mówiliśmy o Amber Gold, mówiliśmy o aferach wizowych, alkoholowych i tak dalej, tego jest 1000. No i teraz to mają być strażnicy moralności, prawa i swojej sprawiedliwości? No to jest żałosne, to jest groteskowe. No i też powstaje jedno wielkie pytanie, dla kogo to jest przekaz, no bo że dla silnych razem to wiadomo. Jak ten przekaz się przełoży na wyniki wyborów? Dla mnie to jest niezwykle fascynujące, proszę Państwa, bo jeśli ta forma kłamstwa, ta tak drastyczna forma kłamstwa przełoży się na wynik wyborczy, który da zwycięstwo Koalicji Obywatelskiej, no to proszę Państwa, jesteśmy w bardzo nieciekawym miejscu, gdzie jest ciemno i brzydko pachnie. Jesteśmy w bardzo nieciekawym miejscu, gdzie jest ciemno i brzydko pachnie, ale miejmy nadzieję, no, że aż tak ogłupić naród się nie da. No i miejmy nadzieję, że w końcu narodzi się ten geniusz, który rzuci odpowiednimi hasłami i otworzy Polakom oczy. Trzeba mieć pretensje i trzeba pilnować i patrzeć na ręce do wszystkich polityków. Proszę Państwa, ja nie znoszę tych wszystkich grup fanatycznych zwolenników poszczególnych partii. Ja nie mogę już czytać tych schematycznych wypowiedzi i słuchać tych schematycznych wypowiedzi o PiS, o PO, o Konfederacji, o Lewicy, o wszystkich innych, a tych ludzi łatwo rozpoznać, bo oni zawsze się posługują wyświechtanymi hasełkami. No jak hasełkami, to z natury rzeczy wyświechtanymi. I dlatego ja czekam jak kania dżdżu na każdą wypowiedź, na każdy komentarz Państwa Senatu, to będzie komentarzem obiektywnym i odnosił się do rzeczywistości, a nie będzie sloganem partyjnym wrzuconym w internet w takiej nadziei, że ktoś głupi to kupi.
Zobaczymy, szanowni państwo. Jedno jest pewne, tak zakłamanej kampanii i na czele z zakłamanym Tuskiem na szpicy tej kampanii nie było dotąd. Różne, no oczywiście te wszystkie rzeczy związane z tym, że PiS to faszyzm i ten, i nazizm, nie wiadomo co tam jeszcze, no to do tego niestety zdążyliśmy się jakoś przyzwyczaić. Ale taki zwrot, taka wolta, takie postawienie spraw na głowie, taki relatywizm moralny, intelektualny, logiczny i faktograficzny, no to jest coś, proszę Państwa, co ja pierwszy raz naprawdę widzę przez tyle lat obserwowania polskiej polityki i z niecierpliwością czekam na efekty tego i myślę, że trzymam kciuki w każdym razie, żeby to były marne efekty, jak również trzymam kciuki za to, żeby tacy ludzie jak Bodnar i Tusk w swoim czasie za to wszystko odpowiedzieli, bo w moim przekonaniu ci dwaj akurat należą nie do grupy Owsiaka, spadających zawsze na cztery łapy, ale do grupy Niedzielskiego, o czym oni już się swego czasu przekonali, a mam nadzieję, że przekonają się raz jeszcze i tym razem dużo bardziej skutecznie. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Ogłupianie ludzi, budowanie piętrowych teorii propagandowych, wciskanie ludziom ciemnoty, no to jest niestety chleb powszedni u polityków. I tu, jak widzicie Państwo, nie ma granic. Po tej kampanii wyborczej widzicie, że nie ma granic. Zobaczymy, tylko zweryfikujemy to już 9 czerwca, na ile ta jazda poza bandą była skuteczna, na ile jest nieskuteczna. Chcę wierzyć, a mam nawet przesłanki, żeby tak sądzić, że to będzie nieskuteczne i Tusk się na tym przewiezie, czego z całego serca jemu i nam wszystkim życzę. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Szanowni Państwo, starość nie radość. Zapomniałbym na śmierć powiedzieć o sprawie kluczowej, o czymś, czego wszyscy powinniśmy pilnować. Co prawda ja o tym napomknąłem, ale zdałem sobie sprawę, że w mniejszym stopniu. Jeszcze raz, szanowni Państwo, rozliczajmy wszystko, co źle robił PiS. Rozliczajmy ten okres, który nas najbardziej bolał. Nie udawajmy, proszę Państwa, że wszystko było w porządku, że politycy z tej formacji nie paśli się na publicznych pieniądzach, bo się paśli. Ale nie dajmy sobie tą przykrywką, tą nakładką, tym propagandowym bełkotem zamknąć oczu i sprzątnąć z pamięci tego wszystkiego, co robią po stronie przeciwnej i przede wszystkim nie zapominajmy, kim są ci ludzie. Bo w najprostszej formule złodziej krzyczy łapać złodzieja, można sobie to w prosty sposób uporządkować. Jeśli o praworządności i czy odwadze związanej chociażby z tym, co tam odstawia Obajtek, a średnio mi się to prawdę mówiąc podoba, mówi ktoś taki jak Giertych, który mdlał na widok CBA. Jeśli o złodziejstwie czy ze współpracy z ruskimi mówi Tusk i zarzuca to Kaczyńskiemu, który zapłacił najwyższą cenę za to, że prorosyjski nie był. No jeśli o łże mediach i o szczujniach mówią przedstawiciele Gazety Wyborczej, TVN-u i Onetu w odniesieniu do Telewizji Polskiej, no to wiedzcie Państwo, że tu solidna ekipa dobiera się do waszych portfeli i do waszych rozumów. A jeszcze a propos portfeli, to to wszystko odbywa się w tle przykrywania rzeczy, o których nikt w tej chwili nie mówi, a o których za chwilę będzie płakał. Bo to już od lipca zaczynają się radykalne podwyżki cen gazu i prądu. I mamy okres letni. Zacznie się zaraz za chwilę sezon ogórkowy zaraz po wyborach do Parlamentu Europejskiego, no ale kiedy przyjdzie zima, kiedy trzeba będzie się zmierzyć po raz kolejny z takimi wyzwaniami jak ogrzewanie w ramach globalnego ocieplenia, no to to zacznie powoli do ludzi docierać, tylko że to już będzie po ptokach, bo wybory są 9 czerwca 2024 roku. Czyli zanim pójdziecie, proszę Państwa, do urny, a namawiam, żeby mimo wszystko pójść i zanim oddacie głos na kogokolwiek, to zróbcie sobie zróbcie im uczciwy rachunek sumienia, porównajcie jedną i drugą stronę, oddzielcie fakty od hiperboli, od propagandowych zagrywek i przede wszystkim patrzcie na to, kto, o kim i co mówi, bo to też jest klucz do zrozumienia, jak cała ta, no jeszcze raz podkreślę, najbardziej obrzydliwa, najbardziej zakłamana kampania, jaką do tej pory widziałem, w tej chwili działa. Tym razem dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Naprawdę.